dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nieznana historia świata. Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj materiał na temat tajemniczej, niezwykłej krainy, czy też cywilizacji. Mowa o Szambali. Legenda o Szambali, czyli świętej, czystej krainie, jest nierozerwalnie związana z kulturą buddyzmu, z kulturą wschodnią i ma bardzo duże znaczenie dla tego regionu świata. Historia tego tajemniczego kraju, czy też tajemniczej cywilizacji, do którego mogli przeniknąć jedynie ci, którzy, których myśli są nieskazitelnie czyste, a tajemnica jego położenia wciąż pobudza wyobraźnię naukowców i przyciąga badaczy. Wzmiankę o Szambali, świętej krainie najwyższej mądrości i błogiego szczęścia, można znaleźć w opracowaniach naukowych orientalistów oraz w pamiętnikach podróżników przez azjatyckie przestrzenie, w dziełach teozoficznych i starożytnych buddyjskich księgach Tybetu. Jaka jest prawda na temat Szambali? Czy zdołamy odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, gdzie znajdowała się ta, jak można przeczytać w wielu legendach, cywilizacja? Czym była ta cywilizacja? Z czym się w ogóle wiąże? Są to pytania, na które okazuje się jest bardzo trudno odpowiedzieć, jeżeli w ogóle można to zrobić. Szambala to najświętsze słowo Azji, w którym zawarte są wszystkie najlepsze ludzkie oczekiwania i aspiracje. To jest ta epoka, doktryna i obszar. Tak opisywał Szambalę w książce swojej Klizowski. W encyklopedii terminów mistycznych Szambala jest określona jako mityczny kraj opisany po raz pierwszy w tantrze Kalachakry. Jest podobno położona na północ od rzeki Sita, otoczona ośmioma ośnieżonymi górami przypominającymi płatki lotosu. Szambala ma być rządzona przez królów kapłanów. Jest to centrum mistycznych nauk Kalachakry i być może tajne centrum całego świata. W legendach ludowych Tybetu i Himalajów Szambala jest rodzajem nieba na ziemi. To kraj potężnych mahatmów, czyli wielkich mistrzów, którzy kontrolują losy ludzkości.
Według świętych tekstów Królestwo Szambali ostatecznie nawiąże kontakt z naszym światem. I zachodzi więc tutaj pytanie, czy Szambala nie jest czasem odniesieniem do miejsca, ale miejsca, które nie występuje w naszym fizycznym, pięciozmysłowym świecie. Jak stwierdza Panchen Lama w swoich ścieżkach do Szambali, legendarna kraina Szambali to w rzeczywistości trzy zupełnie różne rzeczy. Jogiczny symbol stanu osiągnięcia Kalaczakry, czysta kraina i rzeczywiste miejsce fizyczne. To właśnie rola Szambali jako czystej krainy najbardziej urzekła serca mieszkańców Azji Środkowej. W umysłach zarówno najbardziej doświadczonych joginów, jak i prostych pasterzy Szambala pozostaje najwspanialszym miejscem, w którym ludzie o czystym sercu i pozytywnej karmie mogą narodzić się na nowo w szczęściu i oświeceniu. Zatem na pewnym poziomie Szambala jest lub była zwykłym krajem zamieszkiwanym przez ludzi, ale na innym poziomie jest to czysta kraina zajmująca tę samą przestrzeń co przyziemna Szambala, ale istniejąca na zupełnie innej częstotliwości eterycznej. Z mieszkańcami tego wymiaru mogą kontaktować się wyznawcy czystej karmy z tego świata, a po stworzeniu odpowiednich warunków pojawiają się mistyczni bohaterowie Szambali, którzy mogą pomóc pokonać siły zła. Archeolog i wybitny orientalista Stein napisał następująco na temat Szambali. W świadomości Tybetańczyków Szambala jest schronieniem bogów i Vidyadharą, pewną kategorią superludzi obdarzonych specjalną wiedzą, a przede wszystkim magią. Idea ta najwyraźniej była powodem pojawienia się tradycji okultystycznej i popularnego wśród Europejczyków wyobrażenia o Tybecie jako o siedlisku nieśmiertelnych mędrców, którzy strzegą głównych tajemnic świata. Okazuje się, że istnieją trzy wersje Szambali. Oczywiście jest wersja fizyczna tego, tej cywilizacji, tego miasta. Trudno określić, czym była tak naprawdę Szambala. Większość czołowych uczonych jest obecnie skłonna utożsamiać ziemską Szambalę z wewnętrzną krainą Shangshung, Olmo Lungring w Tybecie, położoną w starożytności w pobliżu świętej góry Kailash i jeziora Manasarovar. Szambala w tłumaczeniu z sanskrytu oznacza strzeżony przez źródło szczęścia. W kronice historycznej z piętnastego wieku naszej ery Jakwar Tarik, opracowany przez Bakshi Iman, stwierdza, nazwa Dżem lub Szam również wywodzi się od starożytnego słowa Yama, Bóg i cały wszechświat, a słowo Szam oznacza naznaczony lub zachowany przez Boga. Wśród językoznawców istnieje również wersja tłumaczenia słowa Szambala jako kraj strzeżony przez Shivę.
Kraj, który był w posiadaniu Shivy. Shambhu pochodzi od imienia tybetańskiego boga Shampo, tybetański epitet Shivy. Ze wszystkich podanych opcji tłumaczeniowych w tekstach o Szambali najczęściej spotykanym jest tłumaczenie skrócone z sanskrytu. Źródło szczęścia, to jest zachowany przez boga Shivę. W związku z tym często zwraca się uwagę na fakt, że góra Kailash uważana jest za siedzibę Shivy, co oznacza, że w pobliżu znajduje się kraina strzeżona przez Shivę. Zupełnie inną wersję wyznają wyznawcy ruchu teozoficznego. Według nich istnieje wiele powtarzających się dowodów na położenie Szambali na pustyni Gobi. Jednak główne źródła, które zainspirowały autorytatywnych naukowców i pisarzy dziewiętnastego i dwudziestego wieku, nadal pozostają nieznane. Można śmiało powiedzieć, że w starożytności, czy też jeszcze wcześniej na pustyni Gobi znajdowało się duchowe centrum ludzkości zwane przez różnych autorów Białą Wyspą, Szambalą właśnie lub Agartą. Wśród znanych osób, które podzielają to stwierdzenie, są założyciele Towarzystwa Teozoficznego Bławatska, teozofowie Steiner, Besant, pisarz Osendowski, podróżnicy Roerich, Mahatma Kuthumi, amerykański jasnowidz Edgar Cayce, bądź też niemieccy naukowcy Eckart i Haushofer z Towarzystwa Thule. Trzecie powszechne stwierdzenie jest takie, że Szambala jest niedostępna w świecie fizycznym, jej umiejscowienie w świecie subtelnym stale, stale się zmienia i zależy od potrzeb duchowych człowieka. Himalajscy jogini i tybetańscy nauczyciele Bon, dobrze zaznajomieni z geografią i tradycją Tybetu, jednomyślnie oświadczają: nie ma już ziemskiej Szambali. Z czasem Szambala zaczęła być utożsamiana w buddyzmie tantrycznym z czystą krainą, w której wszyscy prawdziwi buddyści dążą do odrodzenia. Zaczęto mówić o Szambali jako miejscu znajdującym się w innej rzeczywistości lub w innym wymiarze, widocznym jedynie dla osób rozwiniętych duchowo. Doktryna o duchowej sferze Szambali zajmowała centralne miejsce w tajnej tybetańskiej doktrynie Kalachakry. Poszukiwanie duchowej sfery Szambali jest ostatecznym celem wszystkich uczniów Kalachakry, którego istotę można zrozumieć jedynie poprzez złożone praktyki medytacyjne osiągające oświecony stan duszy. Uważa się, że do Szambali mogą dostać się jedynie wybrani, prawdziwie wierzący buddyści, którzy przeszli wstępne oczyszczenie i osiągnęli określony sukces w praktykach religijnych czy też duchowych. Liczne poszukiwania Szambali w Himalajach nie przyniosły żadnych rezultatów, dlatego ogólnie przyjmuje się, że Szambala stała się teraz niewidzialna i przeniosła się do innego świata. Lecz mędrcy Szambali nadal utrzymują kontakt z wybranymi przez siebie przedstawicielami ludzkości żyjącymi pośród nas.
wśród istot żywych na Ziemi. Jak wcześniej wspomniałem, archeolodzy absolutnie nie znaleźli żadnych materialnych dowodów na istnienie Szambali w przeszłości, dlatego nadal nie jest możliwe określenie lokalizacji i dokładne zidentyfikowanie tej niezwykle mistycznej krainy. Pomimo licznych pisemnych dowodów podróżnikom i ekspedycjom nigdy nie udało się znaleźć żadnych przemawiających za istnieniem Szambali dowodów na istnienie gdzieś w Himalajach, czy w, w ogóle na terenie tutaj Chin, Tybetu, czy też Indii. I starożytny indyjski epos Mahabharata wspomina o Szambali jako o pięknej siedzibie braminów. Jednak fizycznego dowodu na potwierdzenie tekstu Mahabharaty wciąż brakuje. Znani tybetolodzy uważają, że Szambala odnosi się do prawdziwego kraju na północ lub północny zachód od Indii. Opinię tę podzielają między innymi Roerich, włoski profesor tybetolog Tucci oraz Stein. Wspomina się również lokalizację Szambali, która ma być położona nieopodal rzeki Tarim na północy pustyni Taklamakan w chińskim Turkiestanie. No właśnie, i jest to też, pamiętajmy, lokalizacja tej niezwykłej cywilizacji białych, wysokich ludzi, których wzrost dochodził do prawie dwóch metrów, którzy skolonizowali, jak się okazuje, zarówno Pacyfik, jak i Amerykę Południową, Północną. Jest to bardzo ciekawa teoria, bardzo ciekawy ślad. Niestety naukowcy do dnia dzisiejszego nie są w stanie tutaj w kwestii Szambali powiedzieć nic konkretnego. Natomiast fakt jest taki, że faktycznie przewija się temat tej cywilizacji, bo tak należy określić Szambalę. No i żeby dotrzeć tak naprawdę do sedna sprawy, trzeba byłoby tutaj przeprowadzić jakieś wykopaliska. Być może, słuchajcie, jest taka, te, jest taka możliwość, że Szambala została, jeżeli chodzi o fizyczne istnienie, została być może zniszczona w czasie kataklizmów, jakie miały miejsce na Ziemi. Być może ucierpiała na skutek wojen, jakie były prowadzone kiedyś z użyciem wysoko rozwiniętej technologii. I jest taka teoria, są, jest taka możliwość, więc tutaj nie zniechęcajmy się, jeżeli chodzi o braku jakichś takich ewidentnych dowodów na istnienie Szambali, bo to, że istniały cywilizacje w okresie nam nieznanym, prehistorycznym, Żeby utrzymać tą naukową terminologię, to nie ma na to w ogóle dwóch zdań. Bardzo często w różnych mitach i podaniach jest podane, że bardzo jasno zresztą, że cywilizacja na Ziemi jest znacznie, znacznie starsza niż uważają naukowcy, niż ta słynna starożytność licząca kilka tysięcy lat, niż te miasta sumeryjskie, czy też nie tylko, bo miasta czy protomiasta istniały już w czasie prehistorycznym, w czasie, kiedy nie znano według naukowców pisma. Natomiast wracając do tej niezwykłej opowieści o Szambali, według Amerykanina Birnbauma, autora książki Ścieżka do Szambali, rzeka Sita może oznaczać Amudarię lub Syrdarię i być może indo-tybetańską rzekę Sutlej. Starszy brat Dalajlamy czternastego Norbu, podobnie jak Stein, wierzy, że Szambala w starożytności była krajem Shengshung. Roerich w swoim eseju Świecąca Szambala donosi o tym miejscu, które znajduje się na północ od Kailash. Jego zdaniem znajduje się tam Szambala. Szósty Panchen Lama mówi: na północ od Indii leży legendarna kraina Szambala z klejnotowym miastem Kalapa w centrum. Wśród Hotonów, muzułmanów Turkiestanu, zamieszkujących północno-zachodnią Mongolię w dystrykcie Kopt, według legendy dusza zmarłego udała się do radosnego regionu Szambali, który leży na dalekim zachodzie. Podobne wyobrażenia o lokalizacji tzw. Ziemi obiecanej na zachodzie, gdzie święci są zbawieni, odradzają się sprawiedliwi, są szeroko rozpowszechnione w Chinach. Wiele opisów Szambali podkreśla położenie Szambali wśród niezwykle wysokich gór na północ od Indii, odpowiednio na zachód od Mongolii i Chin. W buddyjskich tekstach tantrycznych lista sąsiadujących ze sobą miejsc mocy w pobliżu Szambali często wymieniał, wymienia krainę bogów Uddiyana, święte himalajskie szczyty Szambu i górę Kailash. To jest obszary pokrywa, obszar pokrywający się z terytorium współczesnego Tybetu lub w jego pobliżu. W historycznych kronikach tybetańskich pojawia się wzmianka o kraju Szambala położonym na północ od Indii. Droga tam jest niezwykle trudna i zajmuje około czterech miesięcy podróży ze środkowego biegu Gangesu. Najprawdopodobniej ta trudna czteromiesięczna droga była potrzebna, aby przekroczyć grzbiet Himalajów i dotrzeć do zachodniego Tybetu lub w najlepszym razie dotrzeć do Uddiyana w Pakistanie.
Wzmianka o Szambali znajduje się w buddyjskich księgach tybetańskich Ganjur i Danjur w dziele astrologicznym Vaidurya Karpo, gdzie podana jest lista władców Szambali. Wszystkie źródła pisane mówią o Szambali jako o kraju otoczonym ze wszystkich stron wysokimi górami. Szambala ma być podobno podzielona na trzy regiony i położona jest po prawej stronie rzeki Sita. Mieszkańcy Szambali mówią w sanskrycie i noszą białe ubrania i turbany. Pierwsza wzmianka o Szambali w Europie pojawiła się w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku z listów jezuickich misjonarzy Stefana Caselliego i Johna Cabrala. Podczas swojej wizyty w Bhutanie dowiedzieli się o istnieniu kraju Szambala położonego gdzieś na północy lub północnym zachodzie, a który graniczy z innym krajem zwanym Sokpo. Jest tu kraj, pisze Stefan Cassel, bardzo sławny w tych stronach, który nazywa się Szambala, którego granice nazwane są także Sokpo, ale król nie mógł udzielić żadnych informacji na temat wiary jego mieszkańców. Myślę, że może to być część Kataju, gdyż jest bardzo duża, a krajem przygranicznym Sokpo może być Królestwo Tatarów, które w całości znajduje się w granicach Kataju. W drugim liście z tysiąc sześćset dwudziestego ósmego roku Stefan Cassel wyjaśnia, to nie jest Kataj, ale terytorium, które na mapach europejskich jest oznaczane jako Wielki Tatar, czyli Rosja. List ten stał się później podstawą hipotezy, że ta północna Szambala mogła znajdować się w centrum południowej części byłego Związku Radzieckiego na terytorium Republik Środkowoazjatyckich. Do tego tajemniczego kraju próbował, próbował nawet dotrzeć Stefan Cassel. Z publikacji Dandarona wiadomo, że Cassel dotarł do Shigatse w Tybecie i mieszkał tam przez dwadzieścia trzy lata, aż do swojej śmierci w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku. W latach tysiąc osiemset dwadzieścia siedem do tysiąc osiemset trzydzieści węgierski uczony, twórca współczesnej tybetologii Csoma de Keres na podstawie badań dzieł buddyjskich w klasztorach tybetańskich doszedł do wniosku, że legenda o Szambali odzwierciedla fakt istnienia w pierwszych wiekach naszej ery ośrodków buddyjskich w Azji Środkowej, które następnie uległy zniszczeniu podczas arabskiego podboju tego regionu w siódmym wieku. W krótkim artykule opublikowanym w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku w czasopiśmie Asiatic Society of Bengal de Keres wskazuje jego stosunkowo dokładne współrzędne między czterdziestym piątym a pięćdziesiątym stopniem szerokości geograficznej północnej za rzeką Sita lub Jaksartes, Syrdaria.
Autor wspomina o stolicy Szambali, Kalapie, wspaniałym mieście, rezydencji wielu znakomitych królów położonym za rzeką Sita, gdzie długość dni od równonocy wiosennej do przesilenia letniego wzrasta o dwadzieścia godzin indyjskich, co według naszych obliczeń wynosi cztery godziny i czterdzieści osiem minut. W ten sposób Keresz powiązał Szambalę z legendarnym krajem, którego położenie ustalił na północ od rzeki Syrdaria. Region ten był różnie nazywany w różnych czasach i przez różne ludy. Region zachodni, Baktria, Tochoristan, Turkiestan. Szybki rozwój tej cywilizacji kupieckiej w ciągu ostatnich dwóch tysięcy lat wiązał się z północnym szlakiem do Chin, przebiegającym przez Hami, Turfan, Karasz, Kucha i Aksu. Irańczycy i Grecy, Kuszanie i Chińczycy, Tybetańczycy i Ujgurowie, Arabowie i Turcy, Mongołowie pojawiali się jedna po drugiej jako dominująca siła na szlakach karawan i ustanawiali swój pro- protektorat nad tym terytorium. Teksty mówią, że aby pomóc mieszkańcom dziewięćdziesięciu sześciu regionów swojego kraju, król Szambali Suchandra udał się do Indii i poprosił Buddę o nauki Kalaczakry. Dlatego Kalachakra ma szczególny związek z Szambalą. Przez dziewięćdziesiąt sześć regionów kraju można zrozumieć także miasta, które wówczas nazywano miastami, państwami. Rozpowszechnianiu informacji o Szambali w Europie sprzyjała publikacja raportów z pierwszej amerykańskiej ekspedycji środkowoazjatyckiej z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa pod przewodnictwem wybitnego rosyjskiego artysty i badacza Roericha, który był założycielem ruchu filozoficznego, który do dziś ma wielu zwolenników na całym świecie i budzi nieustanne kontrowersje. Do najważniejszych esejów Roericha należą Serce Azji, Świecąca Szambala i Szambala, w których Roerich zastanawiał się nad znaczeniem koncepcji Szambali dla ludów Azji. Napisał następująco: to jest miejsce, w którym ziemski świat styka się z wyższym stanem świadomości. W opowieściach o Szambali być może najbardziej znaczące przesłanie wschodu tkwi w legendach, tradycjach i pieśniach. Kto nie wie nic o żywotnym znaczeniu Szambali, nie powinien twierdzić, że studiował wschód i zna puls współczesnej Azji. Szambala jest najświętszym słowem Azji. W eseju Serce Azji napisał: na szczytach Sikkimu, w ostrogach Himalajów, wśród aromatu baliu i koloru rododendronów, znowu lama, niczym średniowieczny posąg, wskazał na pięć szczytów Kanchenjunga i powiedział: tam jest wejście do świętej krainy Szambali, podziemnymi przejściami przez niesamowite jaskinie lodowe. Nawet w tym życiu nieliczni wybrańcy dotarli do świętego miejsca. Cała mądrość, cała chwała, cały blask jest tam zgromadzony. W eseju Świecąca Szambala Roerich cytuje swoje rozmowy z lamami.
Wielka Szambala znajduje się daleko za oceanem, to potężna domena niebiańska. To nie ma nic wspólnego z naszą ziemią, jak i dlaczego interesujecie się tym wy, ziemscy ludzie. Tylko w niektórych miejscach na dalekiej północy można dostrzec jaśniejące promienie Szambali. I dodaje Roerich, znamy rzeczywistość tego nieopisanego miejsca, ale znamy także rzeczywistość ziemskiej Szambali. Wiemy, jak niektórzy wysocy lamowie udali się do Szambali, jak po drodze widzieli zwykłe przedmioty fizyczne. Znamy historię jednego lamy buriackiego, jak prowadzono go przez bardzo wysokie, wąskie, tajne przejście. Wiemy, jak inny przybysz zobaczył karawanę alpinistów niosących sól z jezior znajdujących się na samej granicy Szambali. Co więcej, sami widzieliśmy biały słup graniczny, jeden z trzech słupów Szambali. Dlatego nie mów mi tylko o niebiańskiej Szambali, ale mów także o ziemskiej, ponieważ wy, podobnie jak ja, wiecie, że ziemska Szambala jest połączona z niebiańską i to właśnie w tym miejscu łączą się dwa światy. Lamo, jak to się stało, że ziemska Szambala nie została jeszcze odkryta przez podróżników? Na mapach można zobaczyć wiele tras wypraw. Lama odpowiada. Tak jak ci ludzie nie mogą znaleźć skarbu, tak człowiek nie jest w stanie dotrzeć do Szambali bez wezwania. Słyszeliście o trujących strumieniach przepływających wokół gór. Być może widziałeś ludzi umierających z powodu gazów, gdy zbliżyli się do nich. Być może widziałeś, jak zwierzęta i ludzie zaczynają drżeć, gdy zbliżają się do pewnych obszarów. Wiele osób próbuje dotrzeć do Szambali bez zaproszenia. Niektórzy z nich zniknęli na zawsze, tylko nieliczni z nich docierają do świętego miejsca i tylko wtedy, gdy ich karma jest gotowa. Jakaś nieznana ręka rysowała obraz na kamieniach i rzeźbiła napisy Kalachakra na skałach. Naprawdę, naprawdę tylko poprzez Szambalę, tylko poprzez nauki Kalaczakry można osiągnąć doskonałą, najkrótszą ścieżkę. W książce Szambala autor zastanawia się, autor, czyli Roerich, nad lokalizacją świętej krainy. Uwaga! Poczyniono wiele założeń co do lokalizacji ziemskiej Szambali. Niektóre założenia sytuują to miejsce na dalekiej północy, twierdząc, że zorza polarna to promienie tej niewidzialnej Szambali. Przypisanie Szambali do północy jest łatwo zrozumiałe. W Tybecie Szambala nazywana jest Chang Szambala, czyli północna Szambala. Ten epitet jest całkiem zrozumiały. Manifestacja nauczania miała miejsce w Indiach, skąd wszystko po drugiej stronie Himalajów skierowało się oczywiście na północ. Na północ od Benares znajduje się wioska Szambala, związana z legendą o Maitrei. W ten sposób po raz kolejny staje się jasne, dlaczego himalajska Szambala nazwana jest północną Szambalą. Niektóre wskazówki zasłonięte symbolami wskazywały położenie Szambali w Pamirze, Turkestanie i środkowym Gobi.
Względność wskazań i wiele nieporozumień co do geograficznego położenia Szambali ma swoje przyczyny. We wszystkich książkach o Szambali, w tradycjach ustnych opowiadających o tym samym miejscu, jej położenie jest opisane w, w sposób wysoce symboliczny, niemal niedostępny dla niewtajemniczonych. Na podstawie informacji otrzymanych od lamów Roerich był przekonany o realności istnienia Szambali, zagubionej gdzieś w Himalajach na północ od Kailash. W pamiętnikach doktora Riabinia, członka wyprawy Roericha, Szambala jest także wielokrotnie wspominana. Napisał on tak: koncepcja Szambali jest całkiem realna i miejsce to ma swoje położenie geograficzne na mapie Tybetu w regionie Wysokich Gór na wysokości ponad jedenastu tysięcy stóp, czyli około trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. Przed publikacjami Roericha na temat Szambali pisała Bławatska, Helena Bławatska, założycielka Towarzystwa Teozoficznego. Napisała następująco: Szambala jest miejscem niezwykle tajemniczym ze względu na jego związek z przyszłością. Miasto lub wioska wspomniane w Puranach, z których według proroctw ma się pojawić przyszły Mesjasz. Niektórzy orientaliści utożsamiają współczesne Muradabad w północno-zachodniej zachodniej prowincji Indii z Szambalą, podczas gdy okultyzm umieszcza je w Himalajach. Jak więc widać, Szambala jest, można odnieść takie wrażenie, jej faktyczne znaczenie być może nie jest jakieś takie owiane tajemnicą i niedostępne, natomiast jak widać, ludzie, którzy mogliby powiedzieć więcej na temat fizycznego położenia tej krainy, czy też cywilizacji, milczą. Milczą, ponieważ nie chcą dopuścić do tej wiedzy osób nieprzypadkowych. Kto wie, czy faktycznie Szambala, czy ślady po Szambali nie znajdują się, jak już wcześniej wspominałem, gdzieś wysoko w górach, w Himalajach, w regionach nieznanych dzisiaj większości podróżnikom. Kto wie, być może Szambala położona jest też pod ziemią. Być może w dawnych czasach istniały takie cywilizacje, które budowały swoje miasta, siedziby właśnie pod powierzchnią, w miejscach niedostępnych zwykłym, niewtajemniczonym ludziom. Wydaje się, że sekret Szambali jeszcze długo będzie pozostawał tajemnicą, natomiast według mnie drogą również do jakby zgłębienia wiedzy, być może też po prostu do wykazania istnienia Szambali jest właśnie ten biały lud, który zamieszkiwał kotlinę, Tar- kotlinę Tarim na pustyni Taklamakan. Być może drogą do faktycznego potwierdzenia, chociaż w jakimś stopniu Szambali, są te wszystkie chińskie kultury neolityczne, o których ostatnio na moim kanale była mowa. Były to kultury, które wykształciły bardzo ciekawą, można powiedzieć chyba z całą tutaj pewnością, cywilizację. Jest to bardzo ciekawy, wciąż niezgłębiony wątek. Tymczasem ja już bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia już w kolejnym materiale. Cześć.